Ekogas, dzień dobry. Mazda sześć z dwulitrowym silnikiem. Tuż po montażu instalacji gazowej w naszej firmie. Instalacja gazowa to marka STAG Qnext Plus z podłączeniem do O B D. Elektrozawór gazowy, wtryskiwacze W zero jeden pod obudową. Reduktor pod filtrem powietrza A C sto pięćdziesiąt i filtr fazy lotnej. Tak prezentuje się całość. Za dużo tu nie widać. Wlew gazu oczywiście pod klapą benzyny. I zbiornik w miejscu koła zapasowego. Dość znacznych gabarytów, bo siedemdziesiąt pięć litrów, ale umożliwi to nam zamknięcie się tej pokrywy w pełnym oryginale. Koszt instalacji to dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.